Pan sportowym autorytetom, jak Jan Tomaszewski czy Jerzy Dudek, ten drugi między wierszami, którzy, no, można powiedzieć, skrytykowali Szczęsnego za to, że nie jest konsekwentny, że zmienia zdanie jak chorągiewka, że jedno ogłasza, drugie czyni. Co pan o tym myśli? Ta krytyka jest słuszna?
Znaczy wie pan, no ja też jest w tym trochę racji, ale to, co powiedziałem wcześniej, no w momencie, kiedy nie mógł kontynuować gry w Juventusie, no to nie chciał kontynuować w klubach średniej klasy.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy się odezwała Barcelona, no to absolutnie się nie dziwię Wojtkowi, wprost uważam, że dobrze robi, natomiast można się odnosić, jeżeli chodzi o jego udział w reprezentacji, no to mnie się wydaje, że trener Probierz powinien postawić już na tych bramkarzy, którzy są obecnie w kadrze, mamy bardzo dobrych bramkarzy. Zresztą nie wiadomo, czy Wojtek będzie chciał wrócić do reprezentacji, czy nie.
Ja myślę, że temat kadry w kontekście Szczęsnego jeszcze nie raz się pojawi. Ja natomiast chciałbym pociągnąć odrobinę jeszcze wątek Barcelony. Panie trenerze, jak pan myśli z własnego doświadczenia, czy Wojtek wejdzie do bramki Dumy Katalonii z marszu, jakby wracał z nieco dłuższego urlopu, czy też na ten powrót do wysokiej sportowej formy będzie potrzebował czasu, a jeśli tak, to pana zdaniem ile tego czasu?
Znaczy, no myślę, że to, co się mówi o miesiącu, dwóch, żeby dojść do odpowiedniej formy, aby grać w Barcelonie, myślę, że to wystarczy i uważam, że Wojtek, jeżeli nie będzie się czuł pewny, jeżeli nie będzie, że prezentuje już odpowiednią dyspozycję sportową, no to nie będzie tego podejmował, no nie robił tego kroku, bo bardzo ważne jest wejście do klubu, wejście do drużyny, żeby to było wejście udane, a nie no, początek, że pojawi się jakiś klops, prawda?
Generalnie w debiucie czy w pierwszych meczach nie może spalić tematu, musi być pewnym punktem, musi pokazać, że zasługuje na to, żeby być tam, gdzie jest, żeby grać na Camp Nou.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Panie trenerze, zanim się pożegnamy, ja jeszcze bym pana prosił, żeby pan dosłownie w kilku zdaniach przypomniał te początki Szczęsnego i to, jak pan go namówił, namawiał, przekonywał do tego, żeby stanął w bramce.
No już, ja już mówiłem o tym wielokrotnie. No co, Wojtek chciał grać jako zawodnik z pola. Natomiast no ja patrząc na niego, na jego predyspozycje fizyczne, predyspozycje sportowe, sprawność jego, charakter, no pomyślałem sobie, że dobrze by było, żeby spróbował w bramce. I w momencie, kiedy jechaliśmy na obóz, no to zaproponowałem mu, żeby czy po prostu spróbuje jako bramkarz. No on oczywiście na początku niechętnie do tego się odniósł, więc zaproponowałem mu, że jeżeli na obóz weźmie rękawice i strój bramkarski, to znaczy, że przyjmuje moją propozycję. I kiedy pojechaliśmy na zgrupowanie, no to przed pierwszym treningiem wchodzę do Wojtka do pokoju, patrzę, on już ubrany, już strój bramkarski, więc już nie było żadnej rozmowy, spróbował jako bramkarz, no i od tamtej pory nie było mowy o grze w polu.
No myślę, że w imieniu wszystkich kibiców możemy panu tylko za to podziękować. Ja również dziękuję za rozmowę, panie trenerze, wszystkiego dobrego, dobrego dnia życzę.
Wzajemnie miłego dnia.
Kłaniam się. Szanowni Państwo, no a teraz połączymy się z moim redakcyjnym kolegą. Przyznam, że połączymy z nieukrywaną dla mnie przyjemnością, bo Hubert Zdankiewicz to nie tylko dziennikarz działu sport, nie tylko specjalista od tenisa, ale też koneser urody Hiszpanek, koneser Hiszpanii i przede wszystkim świetny specjalista od hiszpańskiej piłki i od La Liga. Halo Hubert, jesteś z nami?
Tak, jestem, dzień dobry.
Witam cię serdecznie. Hubert, Katalonia trzyma kciuki za Wojtka, czy jest podzielona? Czy pojawiły się głosy, wątpliwości, czy Polak sobie poradzi w roli następcy Ter Stegena? Co mówi La Rambla?
To znaczy, co wątpliwości do tego, że Szczęsny sobie poradzi, to nie ma, bo wiadomo, że jest to bramkarz światowej klasy, grał w wielkich klubach, grał w Arsenalu, spędził 7 lat w Juventusie, gdzie wszedł w buty następcy Gianluigiego Buffona i sobie poradził, nie zjadła go presja. Wiadomo, że jest doświadczony, że ma charakter, także to raczej jest kwestia tego, czy rzeczywiście będzie numerem jeden, bo Hansi Flick na razie dyplomatycznie mówi, że będzie rozmawiał tylko o piłkarzach, których ma w klubie, a Szczęsny jeszcze jego piłkarzem nie jest. Wiadomo, że konkurent Szczęsnego jest wychowankiem Barcelony i że też na pewno ma swoje liczne grono zwolenników. Natomiast panuje takie przekonanie, jedna z gazet napisała ostatnio, że być może Inaki Peña będzie początkowo bronił, no bo będzie musiał, bo Szczęsny musi wrócić do formy, no bo miał przerwę w treningach, niedużą, ale miał.
Jasne.
Ale w ostatecznym rozrachunku to doświadczenie, obycie Szczęsnego, jego charakter, charyzma powinny wziąć górę nad młodzieżą, jeśli mogę użyć takiego określenia.
Mhm. Hubert, comeback Szczęsnego do piłki na tym top światowym poziomie może oznaczać, z naciskiem na może, że wróci też do reprezentacji Polski?
Nie, w to akurat nie wierzę. Myślę, że Szczęsny dał się skusić właśnie dlatego, że jest to oferta premium, bo no, tak jak się mówi, że Realowi w Barcelonie się nie odmawia. Wiadomo, że będzie miał okazję pokopać w klubie ze swoim przyjacielem Robertem Lewandowskim, z którym do tej pory grywał tylko w reprezentacji. Także do tego jest to Hiszpania, jak wiadomo, on mieszka na południu, daleko nie ma, no, z Malagi nie wiem ile się leci do Barcelony, ale to nie jest lot na drugą stronę oceanu.
Tak.
W związku z czym myślę, że na tyle mu będzie to pasowało, tym bardziej, że w przerwach na reprezentację będzie mógł sobie skoczyć do domu, spotkać się z żoną, z dziećmi, bo wiadomo, że to będzie trochę życie na walizkach i także w to akurat nie wierzę.
No, wspomniałeś o Robercie Lewandowskim, no ale skoro mówi się, że Lewy odegrał znaczącą rolę w namówieniu Szczęsnego do przyjęcia oferty Barcy, bo przecież po pierwszych informacjach prasowych, że Barca jest zainteresowana Szczęsnym, on napisał na Twitterze bodaj, że każdemu wolno marzyć. Zatem jeżeli Lewy namówił go na Barcę, to dlaczego miałby go nie namówić na kadrę?
No, namawiać może, tak jak to sam powiedziałeś, każdemu wolno marzyć. Natomiast ja myślę, że Szczęsny już jest po drugiej stronie rzeki, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Ten rozdział już jest, myślę, oczywiście mogę się mylić, nie, nikt nie wie, co siedzi w głowie Szczęsnego, natomiast nie będzie testował cierpliwości swojej rodziny tak bardzo, żeby jeszcze latać na zgrupowania do Polski. Myślę, że właśnie on ten czas poświęci, kiedy będzie miał przerwę na to, żeby pobyć tatą, pobyć mężem.
Rozumiem. I kończąc powoli, Hubert, media katalońskie spekulują, że debiut Szczęsnego w Blaugranie może nastąpić w trakcie meczu, czy w meczu z Sewillą. To jest realne?
To będzie zależało od tego, jak szybko Szczęsny przestawi się z trybu wakacyjnego na tryb zawodowy. On już zaczął trenować w domu w zeszłym tygodniu, także widać, że sprawę traktuje poważnie. Jeżeli będzie, no to jest pytanie do sztabu szkoleniowego Barcelony. Jeżeli uznają, że Szczęsny jest gotowy, to zagra. Szczęsny na pewno zrobi wszystko, no bo wyobraź sobie taką piękną historię, na pewno widziałeś tę serię na Netflixie The Last Dance o Chicago Bulls i Michaelu Jordanie.
Oczywiście.
Wyobraź sobie, że teraz Szczęsny wchodzi do bramki i z Robertem Lewandowskim wygrywają Ligę Mistrzów. To oczywiście na ten moment jest tylko wishful thinking, natomiast Barcelona pomimo tego, że z obrońcami miewa problemy, bo to, co niektórzy wyprawiają, to jest kryminał, ale to akurat się będzie czuł świetnie, bo jak w reprezentacji Polski, bo nasi obrońcy też czasami kryminałki odwalają. <laughs> W związku z czym nie jest to nierealne, ja wiem, prawdę mówię, no.
Jesteś ostry jak Paul Silver.
Natomiast nie jest to nierealny scenariusz, bo gorsze drużyny niż obecna Barcelona wygrywały Ligę Mistrzów. No i wyobraź sobie, jakie to byłoby piękne zakończenie kariery dwóch Polaków, wznosi ten najcenniejszy puchar, jaki można w klubowej piłce wywalczyć.
Jasne. Oby tak się stało. Dziękuję Ci bardzo, Hubert. Dobrego dnia życzę.
Dzięki.
Kłaniam się. Wojtek Szczęsny w reprezentacji Polski zadebiutował 19 października 2009 roku w meczu, towarzyskim meczu z Kanadą. Miał wtedy 19 lat, a trenerem bramkarzy w drużynie narodowej był Jacek Kazimierski. No, ikona, legenda warszawskiej Legii, blisko 300 spotkań w bramce klubu z Łazienkowskiej, dwukrotny uczestnik Mistrzostw Świata, kapitan Legii, no instytucja. Chciałem porozmawiać z panem Jackiem, którego serdecznie witamy. Dzień dobry, panie Jacku.
Witam serdecznie, witam.
Panie Jacku, chciałem zapytać, czym pana wtedy w październiku 2009 roku tak ujął Wojtek Szczęsny? No, nieopierzony w sumie młokos, że wystawił mu pan cenzurkę, która otworzyła mu drzwi do bramki reprezentacji Polski.
No nie opierzony młokos, ale już był w składzie Arsenalu, także 19-latek w składzie Arsenalu to już jest duży wyczyn, moim zdaniem.
Mhm.
No a poza tym no miał duży potencjał, bo przecież rozmawialiśmy na ten temat, troszkę go znaliśmy i wiedzieliśmy, że przyjął dobre geny po swoim ojcu <laughs> i dlatego żeśmy się zdecydowali na powołanie Wojtka. Poza tym miał dobre recenzje.
Panie Jacku, mhm. Panie trenerze, panie Jacku, mówi się, że Szczęsnego nie można złamać. Rzeczywiście jest tak silny mentalnie, tak silny psychicznie?
Tak, jest bardzo silny psychicznie, tak. Wojtek się przede wszystkim ma taką cechę, która jest bardzo ważna dla bramkarza. Nie boi się po prostu, nie pęka i po prostu wychodzi do bramki jak na treningu.
No jak kiedyś Jacek Kazimierski.
Tak, może i tak. <laughs> Tylko to były inne czasy, no umówmy się.
No ale piłka tak samo była okrągła. Panie Jacku, rekomendował pan też Wojtka jako kandydata na pierwszego bramkarza, co też się stało faktem, biało-czerwonych podczas Mistrzostw Europy u nas i na Ukrainie w 2012 roku. Dlaczego akurat jego?
No. No Wojtek już prezentował się bardzo dobrze i na treningu się prezentował bardzo dobrze, no ja poznałem go i widzę, że on jest psychicznie mocny, także na takich imprezach jednak trzeba trzymać ciśnienie i no jednak jest to obciążenie, no. Mamy bramkarzy, którzy byli też sportowo nieźli, ale no jednak na boisku byli troszkę bardziej miękcy. A Wojtek był twardy, Wojtek jest twardszy na meczu niż na treningu.
Poradzi sobie w pełnej, no bardzo wybujałego ego szatni Barcelony i w La Lidze, której to przecież nie zna. Choć grał wielokrotnie przeciwko hiszpańskim drużynom i zawodowych.
Nie, no jak może sobie nie poradzić, jak sobie w Juventusie poradził. Już na tym poziomie bramkarze to już sobie poradzą, taki Wojtek sobie poradzi wszędzie, czy w Barcelonie, czy w tym. Tam nie wiadomo, gdzie w Barcelonie jest duże ciśnienie, tam jest straszne obciążenie, ale on ma taki charakter, że on po prostu jego to mobilizuje, a nie demobilizuje.
Dobrze, bardzo dziękuję panie Jacku, pozdrawiam, dobrego dnia życzę.
Dziękuję pięknie.
Kłaniam się. No to co, proszę państwa, no to trzymamy kciuki, by Wojciech Szczęsny został tak zapamiętany przez socjos Barcelony, jak przez fanów Juventusu, z którym miałem okazję na jego temat całkiem niedawno rozmawiać i zgodnie twierdzili, że nie mogą się pogodzić z jego odejściem z Turynu i uważają go za jednego z trzech po Dino Zoffie i Gianluigi Buffonie najlepszego bramkarza starej damy w jej bardzo bogatej historii. Czekamy niecierpliwie na podpisanie informacji o podpisaniu już umowy Barcelony z Wojciechem Szczęsnym. Trzymamy kciuki. Zatem buona suerte, Wojtek.